Co chciałaś? Ale to już widziałam nieraz to zdjęcie. Nie wiem, czy takie popularna inspiracja, tak lubią stylistki, czy tam klientki. Często je widywałam w propozycjach. O! Ale patrzcie, dokąd ten obrzęk aż tu sięga, nie? Lewą ręką bym sobie to lepiej zrobiła. No dobra, zły przykład, bo mi akurat lewą ręką dobrze to idzie. Ale te skórki, co nie? To jest jak najszybciej trzeba zdjąć, bo tu jest tak wylane na skórze. To trzeba jak najszybciej zdjąć i modlić się, żeby, kurde, palce nie odpadły. <laughs> Jak wyglądają paznokcie po odnowie przez inną stylistkę? No dużo lepiej nie jest, ale no jest lepiej. Ale szczerze powiedziawszy, nie umiem sobie wyobrazić czegoś, co w zestawieniu z tym wyglądałoby źle.